Hej kochani, dzisiaj sobie wykonamy zadanie maturalne, czyli zaczynamy sobie od tych ostatnich właśnie z funkcji kwadratowej, tak jak wspomniałam, będzie najwięcej, dlatego że ona w ostatnich latach bardzo często się pojawia. Słuchajcie, to jest 6 punktów, 12 punktów procentowych, to nie jest mało. Także zobaczmy, czytajmy pierwsze zadanko. Maj 2024. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste x1, x2, spełniające taki warunek. Zapisz obliczenia, czyli mamy w tym zadaniu w zasadzie dwie rzeczy, o których musimy pamiętać. Musimy zapisać, skoro ma mieć dwa różne rozwiązania, no to rozwiązania, czyli te miejsca zerowe wychodzą nam wtedy, kiedy delta jest większa od 0. I drugim naszym warunkiem będzie po prostu policzenie tego całego warunku, który tutaj jest. Na razie może średnio widać, co trzeba robić, ale zaczniemy sobie od delty właśnie, bo deltę już trenowaliśmy sobie wspólnie, także myślę, że tutaj nie będzie większych problemów. Liczymy deltę. Liczymy deltę na samym początku. Wypiszę tutaj współczynniki, żeby nie było wątpliwości, co jest czym. Czyli A to jest to, co stoi przed x kwadrat, B to jest to, co stoi przed x, no a C to jest 2m kwadrat plus m plus 1. No i teraz przechodzimy do obliczania właśnie delty. Poniekąd obliczę częściowo, zapiszę przynajmniej działanie, ale też, tak jak zawsze to robimy, częściowo wykonacie je sami. 4ac, chociaż podstawimy sobie dobrze. Pamiętajcie, że pierwsza liczba jest w kwadracie, czyli ten minus zniknie tak naprawdę. Jeszcze to też zapiszę. No a już wzorów skróconego mnożenia wspólnie nie będziemy robić, gdyż nie jest to kurs podstawowy. Więc przeliczajcie, co Wam wyjdzie. Ja już zapiszę sobie w postaci iloczynowej tą funkcję kwadratową. Wy możecie mieć jako przemnożenie i liczyć sobie deltę z m. Deltę m, ale ja tutaj po prostu zapisuję, że to ma być większe od zera. Jak jeszcze jest niepoliczone, to sobie spokojnie wyliczcie te pierwiastki samodzielnie. Ja tutaj zapisuję, że m to minus 3, a tutaj, że m to 1. No i oczywiście, żeby to wyliczyć, zaznaczam, tutaj wyszła nam funkcja kwadratowa z tej delty. Ramiona paraboli są zwrócone do góry. My chcieliśmy odczytać zbiór rozwiązań dodatni, czyli w tej sytuacji M należy od minus nieskończoności do minus 3, suma 1 plus nieskończoność. I ten zbiór rozwiązań trzeba pamiętać, bo musimy go jako część wspólną wziąć z tym drugim warunkiem długim, który nam tutaj w tym zadaniu kazali zapisać. Spoko, jeżeli to zadanie jeszcze jest za trudne, to mamy jeszcze mnóstwo zadań, które wspólnie sobie wykonamy. Także myślę, że tam się to rozjaśni. Zapisałam rozwiązanie, które wyszło. Także jak komuś tak wyszło, to super. Przechodzimy do kolejnego, drugiego warunku. I teraz tak, ja przepiszę ten warunek w ten sposób. Niektórzy zaczęli tutaj pisać właśnie wzór na sześciany. Ja napisałam Wam z boku, z prawej strony, już wkleiłam w zasadzie, nie zapisałam, z Waszych tablic wzory, które wykorzystamy. I tak naprawdę ten pierwszy będziemy wykorzystywać. Popatrzcie sobie na niego. Mamy a sześcian, b sześcian plus 3a kwadrat plus 3ab kwadrat. Tak naprawdę jak sobie przemnożymy tutaj nasz nawias, czyli ten cały nasz warunek po kolei, mnożę teraz x1, 2 razy x1, więc tak naprawdę wychodzi nam 3x1 do kwadratu, później muszę x2 przemnożyć na to, co stało przed, czyli tu tym razem będzie x2 do kwadratu i kolejne minus 9 x1, x2, mniejsze równe 3m minus 7. Na razie to w ten sposób zapisałam i tak naprawdę, słuchajcie, to co podkreśliłam właśnie w tym wzorze skróconego mnożenia, okazuje się, że mamy przełożone tutaj na te cztery wyrazy, więc mogę te cztery wyrazy zapisać jako x1 plus x2 do sześcianu. Jeszcze poza tym nawiasem było minus 9x1, x2, mniejsze równe 3m minus 7. Do takiej postaci, jak sobie już doprowadzimy, to super, dlatego że możemy podstawić pod wzory Viete'a. Pamiętajmy, wzór na sumę x1, x2 my znamy i wzór na iloczyn też znamy, jest to wszystko w tablicach. Także dla przypomnienia x1 plus x2 to jest minus b przez a, a x1 razy x2 to jest c przez a. Dobrze, trochę sobie tutaj zrobimy miejsca. No i po podstawieniu powinniście mieć taką postać 3m plus 1 do trzeciej minus 9 razy 2m kwadrat plus m plus 1 mniejsze równe 3m minus 7. Jak należy takie działanie zrobić? Musimy tutaj do sześcianu, także ćwiczcie teraz podnoszenie do sześcianu, znowu ten wzór. Ja już zapiszę to, co powinno być.
Po uporządkowaniu wszystkiego powinno nam wyjść z lewej strony taka postać, a z prawej 3m minus 7. No i słuchajcie, tutaj fajna sprawa, bo dochodzimy do równania, które jest równaniem wielomianowym, nierówności w zasadzie. I mamy taką oto nierówność policzyć. Zobaczcie, że tak naprawdę możemy to sparować. Jeżeli ja wyciągnę z pierwszej 9m kwadrat, zostanie nam 3m plus 1, a jak tu wyciągnę minus, to też mamy 3m plus 1, czyli nie trzeba liczyć spośród pierwiastków p przez q, nie trzeba tego liczyć trudniej, bo możemy sobie przed nawias dać teraz 3m plus 1, z pierwszej pary zostaje 9m kwadrat i tutaj z drugiej mamy minus, także mamy już te dwa nawiaski. I przypomniemy sobie, jak się robiło nierówności wielomianowe. Cieszę się, że tutaj nam się to znowu pojawia, bo możemy sobie przećwiczyć. Pamiętajmy, nierówność wielomianowa to trochę tak jak równanie wielomianowe, czyli najpierw sobie liczymy pierwiastki, a później będziemy rysować wykres. Narysuję go może tutaj. No i mamy minus 1 trzecia i 1 trzecia. Uwaga, minus 1 trzecia wyszła nam dwukrotnie, także krotność jest równa 2. I pamiętamy, rysujemy od prawej strony wykresy z nierównością wielomianową, czyli od prawej strony zaczynam od góry, bo współczynnik przy najwyższej potędze, czyli jeżeli ja przemnożę 3m razy 9m kwadrat, uzyskam tą najwyższą potęgę, tak? I rysujemy sobie od prawej strony naszego wykresu od góry. Gdyby gdzieś tutaj, nie wiem, pojawił się minus, no to byśmy już od dołu rysowali. Rysujemy od góry i teraz tak, tam gdzie parzysta krotność, czyli gdzie występuje pierwiastek dwa razy, to właśnie, tutaj źle narysowałam, tutaj przechodzimy, a dla minus 1 trzeciej mieliśmy pierwiastek dwukrotny, więc odbijamy. I ten wykres wygląda następująco. Mieliśmy odczytać mniejsze bądź równe 0 i to będzie od minus nieskończoności, tak? Bierzemy wszystko to, co znajduje się poniżej osi, aż do 1 trzeciej w zasadzie. Tutaj przez to, że było bądź równe 0, nie musimy tutaj nic wykluczać. Tutaj cały ten nasz fragmencik się znajdował pod. Więc teraz wracając do naszego warunku, znowu mogę zapisać, że to jest wtedy i tylko wtedy spełnione, gdy, jeżeli mam już policzone działanie, no to mogę zapisać od minus nieskończoności do 1 trzeciej.
Dobra, i teraz tak, jeżeli mamy warunki w zadaniu, to pamiętajmy, że warunki w zadaniu muszą mieć część wspólną. Jeżeli nie będą mieć części wspólnej, to nie ma rozwiązania. Także jeżeli nie widzimy tego, to rysujemy sobie oś, zaznaczamy zbiór ten ostatni, który policzyliśmy i zaznaczamy zbiór ten pierwszy z naszą deltą. Od minus nieskończoności do minus 3 to było i od 1 do plus nieskończoności. I teraz bierzemy części wspólne. Tak naprawdę ten wykres tutaj leci w nieskończoność w lewo. Dwie kreski, czerwona i czarna, czyli to jest nasza część wspólna, pojawiają się tylko w przedziale od minus nieskończoność do minus 3, więc odpowiedzią na to zadanie mamy m należy od minus nieskończoność do minus 3. Super! Mamy zadanie dosyć złożone. Chciałam tutaj etapami je dobrze wyjaśnić. Jak je ogarnęliście, no to świetnie, lecimy dalej na innych latach, na pozostałych przykładach. Będziemy w stanie sobie tutaj sprawdzić, czy wszystko z tego na pewno rozumiemy. Zobaczmy.